Przewielebny księże infułacie, czcigodny księże proboszczu, drodzy wierni uczestnicy tej mszy świętej. Zakończyły się tegoroczne żniwa, które nie należały do najłatwiejszych. Całoroczna praca rolników dała nam nowy chleb, a chleb to dobro wszystkich dóbr, wartość nad wartościami. Za to dobro przyszliśmy dziś dziękować przede wszystkim Bogu, za to, że z Jego błogosławieństwem ziemia wydała swój plon. Czcimy to jako Polskie Stronnictwo Ludowe od wielu lat. Wdzięczność wobec Stwórcy jest zakorzeniona i tkwi w naszych sercach. Wynieśliśmy ją z rodzinnych domów, tradycji ojców i z miłości do ojczystej ziemi, której zawdzięczamy nasz byt narodowy i rozwój. Prosząc o odprawienie tej dziękczynnej mszy świętej, pragnę z tego miejsca złożyć hołd spracowanym dłoniom rolników. Dziękuję za tę ciężką pracę, za chleb, za umiłowanie ziemi i patriotyzm, za szacunek do tradycji, za religijność, polską gościnność i kulturę. Pragnę przekazać w imieniu własnym i naszego wicepremiera Waldemara Pawlaka wszystkim tu obecnym pozdrowienia i życzenia. W swoim liście skierowanym do wszystkich mieszkańców wsi i miast Waldemar Pawlak jeszcze raz wskazał na pozostawione nam przez Ojca Świętego, dziś już błogosławionego Jana Pawła drugiego, przesłanie, aby tak żyć i tak postępować, by nikomu w naszej ojczyźnie nie brakło dachu nad głową i chleba na stole. By nikt nie czuł się samotny i pozostawiony bez opieki. To przesłanie staramy się realizować w naszej codziennej pracy. Dla nas, po Bogu, człowiek jest najważniejszy, jego godność, życie i szczęście. Uczestnicząc dziś w tej mszy świętej, z głęboką wiarą wsłuchamy się w Boże Słowo kierowane do nas. Nieustannie doświadczamy słabości ludzkiej natury, doświadczamy też zła i niesprawiedliwości ze strony innych ludzi. Ale w Jezusie Chrystusie, który zmartwychwstając zwyciężył śmierć, mamy obrońcę i pośrednika. On otwiera nam bramy nieba i czyni nas dziećmi życia wiecznego. Aby godnie uczestniczyć w tej mszy świętej, w której On sam się na nas, za nas ofiarowuje, trzeba byśmy w sercu swoim dokonali aktu skruchy i z pokorą przeprosili Boga za nasze grzechy, zaniedbania i wszelkie niedoskonałości.